Cześć, nazywam się Marek Bajfus, e, mechanik z Red Bull Bora Hansgrohe. Zapraszam do oglądania TurDeTur.
Witam Was serdecznie, słuchajcie, na tej Vuelcie wiadomości dobre w, no, mieszają się z tymi złymi. Mieliśmy etap siedemnasty kończący się podjazdem na Mirador. Wydawało się, że tam zobaczymy znów walkę Jonasa Vingegaarda z Joao Almeidą, no i oczywiście walkę Pidcocka z Hindleyem, może innych, może Felixa Galla. E, troszkę to się inaczej poukładało. Rzeczywiście faworyci pojechali na remis i na dodatek obaj mówili po tym etapie, że czują już duże zmęczenie i, i to było widać. To było widać, że oni rzeczywiście są zmęczeni. Almeida mówił, że nie miał najlepszego dnia, z kolei Jonas mówił, że po tej chorobie nie do końca do siebie doszedł. No w każdym razie żaden z nich nie atakował. Pilnowali się do końca, dojechali razem. Natomiast etap wygrał Giulio Pellizzari. Jay Hindley parę razy próbował zaatakować Toma Pidcocka, ale okazuje się, że Tom Pidcock spisuje się w górach w tym wyścigu naprawdę znakomicie. Słuchajcie, on na razie absolutnie nie daje Jayowi Hindleyowi do siebie podejść w tej klasyfikacji generalnej. Myślę, że będzie jeszcze taka próba, ale to będzie w sobotę, na tym ostatnim górskim etapie. Natomiast na razie Jay Hindley nie jest w stanie zbliżyć się do Toma Pidcocka, a etap wygrał po bardzo pięknym ataku, po dwóch atakach w zasadzie Giulio Pellizzari. Pierwsze zawodowe zwycięstwo młodego Włocha, młodego Włocha, który no, tak jak Tiberi ma już dwadzieścia cztery lata i jest ciągle tą taką niespełnioną nadzieją, ciągle nie może się przełamać, o tyle Pellizzari szaleje. Włosi zaczynają go uwielbiać. Już w La Gazetcie duży artykuł dzisiaj o nim, o tym, jak on walczy z sercem, jak on się rzuca w wir wyścigu, jaki to jest wspaniały kolarz i jaka to jest nadzieja na przyszłość dla włoskich kibiców. Lubią Włosi tak jeżdżących zawodników. No i Giulio Pellizzari odniósł naprawdę piękne zwycięstwo. Ten facet, który pamiętacie, w zeszłym roku prosił Tadeja Pogačara o okulary dla swojego brata, dostał koszulkę. No był cały zachwycony. Teraz nagle w barwach Red Bull Bora Hansgrohe, nie dosyć, że jedzie w koszulce najlepszego młodzieżowca yy, i odjeżdża temu Riccitello. Riccitello też bardzo ładnie walczy, stara się, dobry wyścig jedzie, no ale też Pellizzari cały czas powiększa nad nim przewagę. Yy, Więc to był etap siedemnasty, no i teraz etap osiemnasty. Najpierw wieczorem dostaję wiadomość, etap skrócony w porozumieniu z miastem Valladolid yy, ze względów bezpieczeństwa, no bo tam już naprawdę, słuchajcie, bardzo nieprzyjemne historie zdarzają się na tym wyścigu. Już były wysypane pineski, tamtego faceta, który chciał wbiec, widzieliście. Była też taka sytuacja, mówił jeden z kolarzy Lotto, że zostali czymś oblani i że właściwie no, bardzo nieprzyjemnie to pachniało, to mógł być po prostu mocz. Więc takie sytuacje się zdarzają i organizatorzy Vuelty, chcąc ten wyścig doprowadzić do końca, no po prostu muszą reagować. W związku z tym zamiast dwudziestu siedmiu kilometrów mieliśmy dwanaście kilometrów dwieście metrów.
Oczywiście dla kolarzy, którzy myśleli, że tutaj uda im się nadrobić coś nad tymi głównymi rywalami, no dla nich takie skrócenie etapu oznaczało stratę kolejnej szansy. Natomiast etap został rozegrany i później już po etapie e, mówił Joao Almeida chociażby, który od razu wam powiem nadrobił dziesięć minut nad Jona, dziesięć sekund oczywiście nad Jonasem Vingegaard. Powiedział, no gdyby było te dwadzieścia siedem kilometrów, oczywiście, że dla mnie byłoby lepiej. Jonas narzekał z kolei trochę na to, że raz, że na zmęczenie po raz kolejny, ale dwa też na to, że no to był płaski etap zupełnie. W związku z tym i długie takie, no może nie proste, bo tam były ronda, ale też przejeżdżane w zasadzie na, na wprost, więc było gdzie się rozpędzić. No to, co pojechał Filippo Ganna, który wygrał ten etap, to nie była specjalna niespodzianka. No ale jak on w tej końcówce na ostatnich kilometrach jechał w zasadzie cały czas ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, niesamowite to było. To był pokaz mocy Filippo Ganny, ale Jay Vine, słuchajcie, pojechał czasówkę po prostu fantastycznie. On mówił, że na ubiegłorocznym Chrono des Nations też czuł się właściwie nawet lepiej i że dzisiaj to nie był jego taki idealny dzień, no ale on przegrał o sekundę. On przegrał o sekundę z Filippo Ganną. Facet, który walczy o koszulkę najlepszego górala, czyli widzieliśmy, jak walczy na górskich premiach, jak zabiera się w ucieczki, który pomaga Joao Almeidzie wtedy, kiedy trzeba. Nagle ten facet przegrywa z Ganną czasówkę o sekundę. No to było dosyć niesamowite. Jay Hindley po raz kolejny traci do Pidcocka. Pidcock jedzie bardzo dobrą czasówkę, ale tak naprawdę ta walka pomiędzy Almeidą i Vingegaard po raz kolejny ze wskazaniem na Joao Almeidę. No i teraz jak on zarobił dziesięć sekund, no to on mówi, no gdyby było dwadzieścia siedem kilometrów, ale też powiedział sam, nie ma co gdybać, no możemy sobie zawsze myśleć, co by było gdyby, ale no nie było, tak jest, tak jak jest, trasa była dla wszystkich taka sama, no tylko że bardzo krótka. Ale to oznacza, że Almeida znowu zbliżył się w klasyfikacji generalnej do Vingegaard. I naprawdę ten Vingegaard, bo ja pamiętam, kilka osób pisało mi, po, kiedy, kiedy mówiłem o etapie na, na Angliru, że tam jeszcze Jonas pokaże, że na następnym etapie, że on mu dopiero dołoży. Na razie nic takiego się, słuchajcie, nie stało. Nie ma ataków ze strony Jonasa, chociaż na tym etapie siedemnastym wydawało się, że ma do tego idealną okazję, bo po pociągnięciu Hindleya Almeida został. Almeida został. Almeida został z Pelizzarim i musiał powoli dochodzić. Dociągnął tego Pellizzariego też, bo Pellizzari oczywiście nie dał mu zmiany, bo Hindley był z przodu, więc Almeida doszedł, no i to był idealny moment, żeby zaatakować.
Nie zrobił tego Jonas. Nie zrobił tego Jonas. Zastanawiam się, o co tu chodzi. Czy to, e, czy to naprawdę jest tak, że on po tym wypadku na kraju Basków nie potrafi dojść do bardzo wysokiej formy, no bo on drugi raz w karierze jedzie dwa wielkie tury. Drugi raz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wygrał Tour de France, a potem na Vuelcie, no pamiętacie tą całą aferę z Kusem, no był drugi, ale był bliski zwycięstwa, czyli pojechał dwa tury na bardzo wysokim poziomie. A teraz w tej Vuelcie on się naprawdę męczy. On się naprawdę męczy, to, to, to widać. I w, no zresztą w ogóle jak sobie spojrzałem na jego wyniki tegoroczne, no dobrze, on wygrał Algarve, gdzie zresztą wygrał z Almeidą, ale później już zwycięstwa nie było. Już były drugie miejsca, już było po kraksie wycofanie się z Paryż-Nicea, a po turze no miał czas, żeby odpocząć. To nie, nie, nie jest tak, zresztą tak jak mówię, w dwudziestym trzecim roku pokazał, że, że może, ale teraz to nie jest ten Jonas. Teraz to nie jest ten Jonas. Duńczykowi czegoś ewidentnie brakuje. E, bardzo dobra czasówka też swoją drogą dzisiaj a propos Duńczyków Pedersena. Pedersena, który no, fantastyczny jest w tym wyścigu. Bardzo, bardzo mi się podoba i myślę, że będzie walczył na kolejnym etapie. E, I teraz czterdzieści sekund, e, zobaczcie, no tak wygląda klasyfikacja generalna w tym momencie. Vinigo ma czterdzieści sekund przewagi nad Almeidą. Pidcock traci dwa trzydzieści dziewięć, znowu zwiększył swoją przewagę nad Hindleyem, który traci trzy osiemnaście, cztery dziewiętnaście Pellizzari, no prawie minutę ma już do niego Matthew Riccitello. Felix Gall, który na siedemnastym etapie stracił, no nie był tam w stanie pojechać z najlepszymi, to był kolejny dzień, kiedy on stracił. Później mamy Seppa Kussa, Torstena Trana, który cały czas też bardzo ładnie się trzyma, no i jest Matteo Jorgenson na miejscu dziesiątym, a więc walka jeszcze się nie zakończyła. Słuchajcie, ta Vuelta naprawdę rozstrzygnie się na Bola del Mundo. Tym bardziej, że tamten etap jest naprawdę bardzo trudny. Zaraz Wam go pokażę, słuchajcie, bo najpierw etap dziewiętnasty, etap dziewiętnasty, który jest płaski. No tutaj się wiele nie wydarzy, tutaj najprawdopodobniej będzie jakaś ucieczka doścignięta, no bo sprinterzy jeszcze będą chcieli wykorzystać tę swoją szansę przedostatnią, no bo potem dopiero Madryt. Natomiast na etapie dwudziestym mamy w zasadzie od początku podjazdy, słuchajcie, Alto de la Escondida, później Puerto de la Paradilla, później mamy Alto del Leon, później mamy Puerto de Navacerrada, no i drugi raz po zjeździe Puerto de Navacerrada i poprawka na Bola del Mundo. Słuchajcie, to będzie bardzo, bardzo trudny etap. Etap, na którym tak naprawdę od początku Można męczyć rywali, można atakować rywali, można narzucić ta, takie tempo, żeby ten peleton się rozsypał już na tych pierwszych podjazdach. I wierzę w to, że tak będzie. No przede wszystkim to bardzo bym chciał, żeby ten wyścig został rozegrany do końca już na tych trasach, które wam pokazuję, żebym nie dostawał wieczorem wiadomości, że znowu trasa jest skrócona, albo trasa jest zmieniona, albo któregoś podjazdu nie, nie będzie, no bo to wypacza wyniki tego wyścigu. Ta dzisiejsza skrócona czasówka też nam nieco wypaczyła wyniki, bo zupełnie byłoby inaczej, gdyby tej jazdy na czas, jedynej w tym wyścigu indywidualnej jazdy na czas, było jednak dwadzieścia siedem kilometrów, a nie dwanaście. No i niech to się rozegra do końca spokojnie. Niech będzie ten etap płaski dla sprinterów, niech będzie Tobola del Mundo i niech potem będzie Madryt, gdzie już wszyscy będą mogli świętować. W Madrycie zapowiedziano podjęcie niesamowitych środków bezpieczeństwa. Ostatnio tam był szczyt NATO bodajże w dwudziestym drugim roku i wtedy takie siły bezpieczeństwa zostały postawione w gotowości. tysiąc pięćset funkcjonariuszy ma pilnować trasy etapu, więc ta trasa będzie bardzo szczelnie obstawiona i myślę, że ten wyścig uda się rozegrać. Ja tak jak wiele razy mówiłem, żyjemy w takim świecie, że te protesty będą. Te protesty będą, bo konflikty mamy cały czas. Mamy konflikt w Gazie, nic dziwnego, że ludzie protestują i mają prawo protestować, a nawet powinni protestować. Natomiast no nie w taki sposób, że uderza to w zdrowie czy życie innych, bo jak mówimy, protestujemy w, w sprawie życia i zdrowia jednych, to nie możemy narażać na, na, na utratę zdrowia czy życia innych, bo to, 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 to przestaje mieć sens. Chciałbym, żeby ten wyścig po prostu dojechał do końca i żebyśmy poznali sportowe rozstrzygnięcie. I to rozstrzygnięcie musimy poznać w sobotę. I pewnie na etapie dziewiętnastym wszyscy ci kolarze z czołówki klasyfikacji generalnej pojadą bardzo spokojnie. Być może nawet ucieczka zostanie do, o, o, odpuszczona, chociaż wydaje mi się, że grupy sprinterów jednak będą dbały o to, żeby, żeby był finisz z peletonu. No my ze względu na chociażby Staszka Aniołkowskiego też chcielibyśmy, żeby, żeby był finisz z dużej grupy. Tak więc yy, myślę, że tak będzie wyglądał etap dziewiętnasty. Na dwudziestym spodziewam się naprawdę walki, bo Almeida, który tak naprawdę ma w tym roku lepsze wyniki niż Jonas Vingegaard, jeśli spojrzymy na liczbę zwycięstw oczywiście, bo ja nie mówię, bo Almeida no, nie walczył w Tour de France, Vingegaard tam był drugi. Natomiast y, tych zwycięstw w wyścigach etapowych Portugalczyk ma w tym roku więcej, bo jak mówiłem, Duńczyk tylko jedno. No i ta walka, ja myślę, że wierzy cały czas, że poczuł y, taką lekką słabość Vingegaard Almeida i będzie chciał to wykorzystać. Nawet tam nasi eksperci mówili, że poczuł krew. Tak, poczuł krew. Poczuł, że Jonas ma momenty słabości, że być może ta choroba, a być może po prostu ten organizm jednak po tym, po tej ubiegłorocznej kraksie, bardzo przecież groźnej, jest osłabiony i nie jest w stanie pojechać na tak wysokim poziomie dwóch wyścigów, jeszcze atakować teraz tego, tego Almeidę, zdobywać jakieś minuty przewagi, co no tak się mówiło przed wyścigiem, że tak to chyba będzie wyglądało. No nie wygląda tak. Nie wygląda tak, wygląda inaczej. Także zapraszam Was oczywiście do oglądania w Eurosporcie na H B O Max. Kawa, no jak widzicie, nagrywam wieczorem, więc i teraz kawa się przydaje. Bardzo Wam za wszystkie postawione kawy dziękuję. Gdybyście chcieli mi jeszcze postawić, to tam pod filmem znajdziecie link. Ale przede wszystkim wracajcie na kanał, subskrybujcie kanał, będą kolejne materiały. Teraz już pewnie podsumowanie wyścigu, bo no chyba że po tym sobotnim etapie coś, coś uda mi się nagrać. Podejrzewam, że jeśli ten etap rozwinie się tak, jak mam nadzieję, że się rozwinie, no to będę na tyle nabuzowany, że będę Wam chciał o tym od razu opowiedzieć, bo, no bo mnie takie rzeczy nakręcają, jak sami, sami wiecie i sami widzicie i słyszycie. Także do usłyszenia najpierw podczas etapów, a później do zobaczenia także na kanale TurDeTur.